Ko koka.
Happy end.
No ej! Dobra.
Czekaj, ma, ma być tutaj?
Dobra, niech będzie. Nie, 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 będzie się nakadrowało. Czekaj. Idź stąd, koka, bo się będzie się to nagrywało.
Piotr Franczuk, witamy w Strefie OFFu. Moim dzisiejszym gościem jest Maciek Kasperkiewicz, fotograf i grafik. Powiedz nam, skąd dokładnie się wzięła twoja pasja, cykanie zdjęć, obrabianie ich.
Widzisz, Piotrku, ja ją wyniosłem od swojego kuzyna. Dwa lata jest młodszy ode mnie. No, to on wszystko zapoczątkował swoją małą cyfróweczką. No, jakoś mnie tak tym zaraził, że zostało.
Jak już zaczęliśmy mówić o twojej pasji, ym, grafice i tak dalej, to może pokażesz nam swoje pierwsze zdjęcie, mówisz, jakie zrobiłeś, co, co się na nim znajduje.
No więc dobrze, Piotrze, tutaj proszę bardzo. To jest moje pierwsze zdjęcie. No, zostało ono wykonane, kiedy najzwyczajniej...
Pozwolisz?
Proszę bardzo. Jak dzień w dzień w zimie schodziłem do piwnicy napalić w piecu, wiadomo, żeby w domu było cieplutko.
Napalić w piecu.
No, do, dokładnie, dokładnie.
<laughs> Wszyscy wiemy.
I wiesz, zauważyłem tam mojego kota przez szybę. No, pobiegłem szybko do domu, przyszedłem z aparatem i kot dalej siedział, dzięki Bogu.
I kot dalej siedział.
No i wówczas zrobiłem to zdjęcie.
Słuchaj, to zdjęcie wygląda, no powiedzmy sobie szczerze, nie wygląda, jakby nie było obrabiane. Czy one też były już obrabiane w Photoshopie?
No, było obrabiane, ale obróbka była niewielka. Zostały tylko zmienione kontrasty i delikatnie kolor.
Słuchaj, może powiesz, co na tym zdjęciu jest, bo ja widzę tego kota, widzę popękaną szybę, nie wiem, dwa okna widzę. Powiedz, co dokładnie tutaj można zobaczyć, bo ty się na tym znasz chyba lepiej niż ja.
No Piotrze, co tu dużo, dużo mówić. Na tym zdjęciu widać tylko i wyłącznie mojego kota.
No, jest tam oczywiście budynek sąsiada, który mieszka za mną. I to wszystko.
A co sąsiad na to?
A sąsiad tu nie ma nic do gadania.
<laughs> Dobrze. Mm, twoja pierwsza praca. Mm, a powiedz, dużo się przy niej napracowałeś, jak ją oceniasz?
To znaczy, ja pod względem swoich zdjęć nie jestem tak bardzo obiektywny, bo wiadomo, wie, wiem jaki wkład w nią wnoszę i dzięki temu jedno zdjęcie dla mnie jest lepsze, drugie gorsze.
Mhm.
A to, że podoba się innym albo się nie podoba, to już inna sprawa.
Słuchaj, robisz zdjęcia. E, właśnie mamy tu kilka zdjęć w studiu. E, słuchaj, chciałem się jeszcze ciebie spytać, na jakim sprzęcie robisz te zdjęcia, bo są one znakomite.
Widzisz, Piotrku, większość z tych zdjęć o dziwo była wykonana małą cyfróweczką, którą miałem z samego początku. No, był to nie za dobry sprzęt, na szczęście teraz tutaj dysponuję już nieco lepszym. Zaraz ci mogę pokazać, pokazać oczywiście, jeśli będziesz chciał.
No to możesz pokazać.
No już. Trzymaj.
Jest to bardzo rozbudowany aparat. Przypomina budowę bomby atomowej. Ło kurcze, słuchaj. Jeden, drugi, trzeci, czwarty.
Piotrze, to są trzy. Tutaj widzisz. Jest mały dodatek do obiektywu, są to pierścienie makro.
Makro?
Makro. Su, su, makro
Wyjaśnij nam, co to jest to makro, bo ja znam tylko makro supermarket.
widzisz, ma, makro to są zdjęcia z dużym przybliżeniem, takie jak właśnie tu możesz zobaczyć.
A, pokaż.
Proszę bardzo. Po, umożliwiają te pierścienie właśnie o wiele lepsze przybliżenie i złapanie nieco lepszej ostrości na owadzie.
Mm, czyli to jest owad. Słuchaj, mm, powiedz może teraz o tym zdjęciu, później wrócimy do sprzętu, bo tak patrzę na to zdjęcie i nie bardzo wiem, jak na nie patrzeć.
Piotrze, ja stwierdzam, że każdy powinien zdjęcia oglądać tak, jak mu to odpowiada, bo każdy człowiek, wiadomo, ma inny charakter, wszystko inaczej interpretuje i tak samo jest ze zdjęciami.
Mhm.
Tego ja na przykład swoich zdjęć nie nazywam, nie daję im tytułów, bo liczę na to, że każdy odbiorca widzi w nim co innego i dzięki temu potrafi je zupełnie inaczej odnaleźć.
A wracając do tematu sprzętu, wyjaśniłeś nam, że mamy tutaj Makro, może mikro będzie też? Nie wiem, powiedz coś.
Nie, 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 mikro już nie ma. Widzisz.
A te dwa pozostałe.
No tutaj są już e, dwa teleobiektywy. Jeden to jest pięćdziesiąt pięć na dwieście milimetrów, a drugi jest sto siedemdziesiąt na trzysta milimetrów z funkcją makro.
Słuchaj, ja tam nie mierzyłem w milimetrach, bo ja mierzę w centymetrach, <laughs> ale wyjaśnij może, o co chodzi z tymi milimetrami, bo naprawdę...
Widzisz, jakby to powiedzieć, no jest, jest to tak zwany zoom potocznie. Tylko że określony nie, nieco w inny sposób.
A, zoom, rozumiem. Tak, tak. Ech. No ładne aparaciki, naprawdę ładne. Widać, że jesteś przygotowany do tego, co robisz. Słuchaj, wracając do tych zdjęć, pozwolisz, że to tam położę po twojej stronie.
Dobrze, oczywiście.
Wracając do zdjęć, chciałem się spytać, które z tych zdjęć jest twoim ulubionym zdjęciem? Bo ja już mam tu swój, yy, swój taki ideał, ale powiedz, które zdjęcie ty najbardziej lubisz?
Zdjęcie, moje ulubione zdjęcie masz przed sobą. Jest to to czarno-białe z rybakiem.
Mhm.
Jest to zdjęcie, do, które mam, do którego mam największy sentyment i najbardziej mi ono odpowiada.
Słuchaj, bo ja tu widzę na tym zdjęciu, <laughs> nie wiem, rafineria. <laughs> Nie no, naprawdę nie wiem.
Stocznia, stocznia, Piotrze jest.
A, to jest stocznia. Słuchaj, no taka stocznia to chyba nie w Polsce, prawda?
Oj, nie, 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 zostało to zdjęcie wykonane w Niemczech.
W Niemczech. Możesz coś o nim opowiedzieć? Dlaczego akurat czarno-białe? Czy ten rybak specjalnie tutaj stoi, czy to było naturalnie?
O.
<laughs>
<laughs> Piotrze, oczywiście, że to było naturalnie, choć sam uwielbiam łowić ryby. Aczkolwiek zdjęcie czarno-białe jest dlatego, że wówczas ono ma najlepszy klimat.
Aha, no rzeczywiście. Wprowadza jakieś tam jakieś skojarzenia. Ten. Teraz ja ci powiem może mój ideał, bo zauważyłem tu takie zdjęcie, ale normalnie bardzo mi się ono podoba. To wygląda jak y, burza. Burza. Burza to mało powiedziane przy tym zdjęciu. Słuchaj, y, powiedz, jak to zdjęcie zrobiłeś, bo naprawdę jestem pod wrażeniem i chyba poproszę kopię.
Da się załatwić. No, zdjęcie jak zdjęcie. Z- zrobiłem je w Turawie.
W Turawie, naszej opolskiej Turawie.
Akurat tak, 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 dokładnie. Nasza polska Turawa potrafi być piękna, mimo że jest cała zagloniona.
Nie, to dla mnie to jesteś artystą. Artystą jesteś, jak z Turawy robisz.
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
Słuchaj, te chmury takie ciemne, to na pewno było chyba przyciemniane, rozumiem?
Tak.
Zachód czy wschód słońca?
Nie, był to częściowy zachód. Na szczęście światło akurat ładnie dopisało tutaj co do chmur.
Mhm, mhm.
Wszystko stworzyło no, całkiem niezłą całość.
Dobrze, to może przejdźmy do innego zdjęcia. Powiedzieliśmy sobie już o pochmurnych klimatach, o klimatach nieco zaburzonych. Yy, przyroda też była ożywiona. A teraz widzę takie zdjęcie tam obok ciebie. Yy, to wygląda według mnie jak yy, pustynia, tylko <laughs> powiedzmy sobie szczerze, że w Polsce pustyń raczej no nie mamy aż takich.
No,
Yy, słuchaj, to zdjęcie jest też dobre. Nawet bym powiedział bardzo dobre. Może powiesz nam coś o tym zdjęciu.
no widzisz, Piotrze, to zdjęcie najzwyczajniej w świecie zrobiłem, kiedy wracałem z imprezy.